Zakończył się mecz 25. kolejki Forbet czwartej ligi pomiędzy Motorem Lubawa a Polonią Lidzbark Warmiński. Drużyna gości wygrała mecz 3-0, a z nami ich zawodnik, nasz były zawodnik Czarek Sobolewski. Cześć, Czarek.
Cześć, cześć.
Pierwsze pytanie, jak ocenisz tak przebieg meczu ogólnie?
Fajny, ciężki mecz. Pierwsze 20 minut fajnie pograliśmy w piłkę, strzeliliśmy bramkę, no i gdzieś tam to przygasło u nas i trochę daliśmy się zepchnąć do obrony. Motor trochę grał w piłkę, pobiegaliśmy, przepaliliśmy tą pierwszą połowę. Fajnie, że udało się utrzymać te 1-0. Do przerwy na drugą połowę wyszliśmy, strzeliliśmy na 2-0, trochę się uspokoiło, już spokojnie dograliśmy sobie ten mecz.
To teraz pytanie tak bardziej personalne, bo jednak jeszcze sezon temu grałeś dla nas, więc jak oceniasz tak powrót tutaj na stare śmieci, że tak powiem?
Nie no, na pewno fajnie spotkać się tutaj z kibicami, z zarządem, z chłopakami z drużyny, z wami. Na pewno to jest dla mnie sentymentalne miejsce. Grałem tutaj 4 lata, znam bardzo dużo ludzi tutaj. Także fajnie, nie mogłem się doczekać. Ciarki przeszły, jak wchodziłem, także fajnie na pewno, że mogłem się z wami zobaczyć i zagrać.
No jako, że też jak to do Polonii poszedłeś jednak dopiero niedawno, to jak ci się tam gra? Czy jest tam dobrze, czy może jednak lepiej było u nas?
Nie no, ciężkie pytanie, na które ciężko jest odpowiedzieć, ale wydaje mi się, że nie, no fajnie w Polonii wpasowałem się, mam nadzieję, w tą drużynę, chłopacy fajnie mnie przyjęli, także fajnie mi się tam gra i mam nadzieję, że jeszcze trochę w tej Polonii pogram.
I ostatnie pytanie, podpiszesz mi się na koszulce?
No jasne, pewnie, że tak, gdzie chcesz?
Nie wiem, znajdź tu gdzieś miejsce.
Dawaj, czekaj, dawaj. Jakiś to spróbuję. Dobra, dzięki.
Dzięki bardzo, trzymaj się.
Trzymajcie się, powodzenia panowie.